Dwie wieże przyciągnęły nas niczym magnes do ziemi raciborskiej. Nie, nie te z Władcy Pierścieni, ale na meandrach Odry i w Tworkowie. Zobaczcie sami. Przy granicy z Czechami, w pobliżu miejscowości Chałupki, stanęła wieża widokowa z pięknym obrazem granicznych meandrów Odry. Z wysokości blisko dwudziestu siedmiu metrów roztacza się sielski widok na wijącą się rzekę. Co prawda trzeba odwagi, by się na szczyt tej wieży wspiąć, ale zdecydowanie warto pokonać lęk. W samych Chałupkach natomiast polecam zobaczyć zamek i otaczający go park z miniaturami zamków górnośląskich. W drodze do drugiej wieży przystanęliśmy w kilku ciekawych miejscach. Zobaczyliśmy średniowieczny krzyż pokutny, pień starego czarnego dębu, który wykiełkował najpewniej już w jedenastym wieku, i ciekawy pałac w Krzyżanowicach. To dom pomocy społecznej, więc wnętrza nie są dostępne, ale już sama elewacja robi spore wrażenie. Co ciekawe, w pałacu tym bywał Ludwig van Beethoven. No i wreszcie docieramy do drugiej wieży widokowej, na zamku w Tworkowie. Zamek ten, a właściwie pałac, stał tutaj w całej okazałości do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, kiedy spłonął w pożarze. Ostatnio został pięknie zrewitalizowany, a na wieży przygotowano taras widokowy z ładną panoramą okolicy.
W Tworkowie są jeszcze inne ciekawe atrakcje, na przykład kościół będący perłą baroku. W jego wnętrzu zobaczysz niezwykle unikatowe ciekawostki. Lożę kolatorską powstałą dla ówczesnych właścicieli Tworkowa oraz kryptę mieszczącą jedenaście trumien. Na koniec pospacerujemy jeszcze koło stawu i starego młynu przez Chrozę, bardzo klimatyczną i historyczną aleję drzew.